Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie To warto wiedzieć, a dzisiaj rzeczywiście warto to wiedzieć, bo Szwajcarzy wpisali obronę gotówki do swojej konstytucji, no i warto wiedzieć, jak tego dokonali. Tytuł dzisiejszego wystąpienia to Obrona gotówki w Szwajcarii, symbol narodowej niezależności i wolności. Ale pozwolą Państwo, że zacznę moje rozważania od cytatu Thomasa Jeffersona. Największym zagrożeniem dla demokracji jest ignorancja obywateli. Thomas Jefferson, jeden z ojców założycieli Stanów Zjednoczonych, twórca konstytucji, która doprowadziła do tego, że Stany Zjednoczone stały się najpotężniejszym krajem na świecie. No i wydaje mi się, że wygląda na to, że jedynie obywatele Szwajcarii nie są ignorantami. Po tym właśnie, co za chwilę się Państwo dowiedzą. Obrona gotówki w Szwajcarii. Konstytucyjne zabezpieczenie zapewnione. Już. W obliczu globalnych trendów zmierzających do marginalizacji gotówki, Szwajcaria, kraj, ja bym powiedział tak, że to nie jest marginalizacja gotówki tak od sobie, tylko rządzących ją marginalizują. Szwajcaria, kraj o silnie zakorzenionej demokracji bezpośredniej i przywiązaniu do wolności osobistych, podjęła zdecydowane kroki, aby konstytucyjnie zabezpieczyć dostęp do fizycznych środków płatniczych. Chociaż pierwotna inicjatywa ludowa nie trafiła pod głosowanie w referendum, to jej główne postulaty zostały przyjęte przez parlament, co stanowi znaczące zwycięstwo dla zwolenników gotówki. I tutaj szukałem, żeby dostarczyć Państwu stuprocentowo wiarygodną informację, ale niestety wszystkie źródła, na których polegałem, czyli Gemini, sztuczna inteligencja Gemini i ChatGPT, jakoś jednoznacznie nie potrafiły powiedzieć, czy się odbyło referendum, czy się nie odbyło. Więc wybrałem tą łagodniejszą taką formę, że jednak nie było tego referendum, bo nie mam żadnego źródła, że takie referendum się odbyło. Być może, ale w końcu opracowałem właśnie taką wersję bez referendum. Pomogła mi w tym sztuczna inteligencja. No i myślę, że to jest chyba na dzień dzisiejszy najbardziej wiarygodna informacja. Przy czym tak czy inaczej ta zmiana jest w konstytucji, czyli ta ścieżka, będziemy się zastanawiali, czy to referendum było, czy nie, natomiast zapis w konstytucji jest, Szwajcarzy bronią swojej gotówki.
Tło. Skąd się wziął pomysł na ochronę gotówki? Mimo że udział gotówki w transakcjach w Szwajcarii, podobnie jak w wielu innych państwach, systematycznie spada i przykład jest taki, że 70% obrotu gotówkowego było w 2017 roku, a 30% obrotu gotówkowego w roku 2024. To zarówno rząd, jak i szwajcarski Bank Narodowy podkreślają jej fundamentalne znaczenie dla stabilności gospodarczej i społecznej. Gotówka jest postrzegana jako symbol autonomii, dostępności i odporności systemu finansowego, szczególnie w sytuacjach kryzysowych, takich jak awarie zasilania czy problemy techniczne. Ponadto zapewnia ona prywatność transakcji i sprzyja inkluzywności, umożliwiając uczestnictwo w obrocie gospodarczym osobom starszym czy tym, które nie posiadają kont bankowych. Ja bym tylko do tego się nie odnosił. Uważam, że największa jest jednak rola anonimowości. No nie może być tak, że rząd kontroluje wszystko, co robimy, wie, na co wydajemy, ile i tak dalej, i tak dalej. W ostatnich latach w Europie pojawiły się coraz silniejsze głosy o stopniowym ograniczeniu roli gotówki na rzecz płatności cyfrowych. Dla wielu osób oznacza to większą wygodę, jednak dla innych, zwłaszcza w Szwajcarii, stanowi to zagrożenie dla prywatności i wolności finansowej. Oni to widzą, oni to dostrzegają. I wyprzedzają nas, wydaje mi się, o całe lata świetlne, no bo już mają zapis w konstytucji, który chroni ich gotówkę. W lutym, proszę Państwa, roku 2023, a więc troszeczkę ponad 2 lata temu, grupa obywatelska Freiheitliche Bewegung Schweiz, FBS, kierowana przez Richarda Kollera, wystartowała z inicjatywą Bargeld ist Freiheit, gotówka to wolność. Jej głównym celem było wpisanie do Konstytucji Federalnej zapisu gwarantującego stałą dostępność gotówki, banknotów i monet, utrzymanie franka szwajcarskiego jako jedynej waluty i wymóg przeprowadzenia referendum przed ewentualnym zastąpieniem franka inną walutą. Także to chcą, żeby to, jeżeli już dojdzie do zmiany franka, no to żeby zadecydował o tym cały naród. Tak jak już mówiłem, inicjatywa na rzecz obrony gotówki to jest zatytułowana Tak dla wolnej i niezależnej waluty szwajcarskiej w postaci monet i banknotów. Została zgłoszona, tak jak już mówiłem, przez Ruch na rzecz Wolności. Jest to konserwatywna organizacja obywatelska, która od lat aktywnie działa na rzecz obrony swobód obywatelskich i narodowej suwerenności. FBS, często postrzegany jako eurosceptyczny i krytyczny wobec centralizacji władzy, uznał zagrożenie gotówki za kolejny etap erozji indywidualnej wolności i autonomii finansowej.
No i może jeszcze raz. FBS to Ruch na rzecz Wolności, czyli mają Szwajcarzy taki ruch. Jest to organizacja, która działa aktywnie na rzecz ochrony swobód obywatelskich i narodowej suwerenności. U nas takiej organizacji jeszcze nie ma, ale wydaje mi się, że właśnie najwyższy czas, żebyśmy ją powołali. Ruch na rzecz Wolności. FBS często jest postrzegany jako eurosceptyczny i oczywiście bardzo dobrze i krytyczny wobec centralizacji władzy. No i to jest właśnie to, czyli strzeże zasady subsydiarności. Jakie było uzasadnienie inicjatywy? Argumenty za gotówką. Uzasadnienie inicjatywy opierało się na kilku kluczowych filarach, które głęboko rezonują ze szwajcarską mentalnością i szwajcarskimi wartościami. 1. Ochrona wolności osobistej i prywatności. Główny argument podkreślał, że gotówka zapewnia anonimowość transakcji, chroniąc obywateli przed nadmierną inwigilacją ze strony państwa, banków czy korporacji. W dobie, gdy każda cyfrowa transakcja pozostawia ślad, gotówka jest postrzegana jako ostatni bastion prywatności finansowej. W 100% się zgadzam, uważam, że ten jedyny punkt wystarcza. To jest ochrona wolności osobistej i prywatności i to jest jak najbardziej punkt proobywatelski. 2. Zapobieganie wykluczeniu społecznemu. Podkreślano, że osoby starsze, mniej biegłe technologicznie lub te bez konta bankowego mogłyby zostać wykluczone z obiegu gospodarczego w przypadku całkowitego odejścia od gotówki. Gotówka jest uniwersalnym środkiem płatniczym dostępnym dla każdego. 3. Odporność systemu finansowego. Argumentowano, że uzależnienie się wyłącznie od płatności cyfrowych czyni system finansowy bardziej podatnym na awarie techniczne, cyberataki czy katastrofy naturalne. Gotówka działa niezależnie od infrastruktury cyfrowej, stanowiąc bufor bezpieczeństwa. Tak jest. Nie musi być zasilana gotówka, ją wystarczy wydrukować czy wybić monety i koniec. 4. Utrzymanie niezależności banku centralnego. Obawiano się, że eliminacja gotówki mogłaby dać szwajcarskiemu Bankowi Narodowemu zbyt dużą władzę nad polityką pieniężną i zwiększyć jego podatność na naciski zewnętrzne. Absolutna racja. 5. Symbol suwerenności narodowej. W kontekście rosnącej globalizacji obrona gotówki była postrzegana jako akt suwerenności Szwajcarii, odzwierciedlający jej zdolność do samodzielnego kształtowania polityki wewnętrznej. Jaka była reakcja rządu? No bo pod tym projektem podpisało się 100 tysięcy osób, zebrano właśnie taką, znaczy minimalny próg, żeby ta inicjatywa obywatelska była przedyskutowana i ewentualnie doprowadziła do zmian w konstytucji. No i tak, oni stworzyli to i zebrali podpisy w lutym 2023, a w maju rząd federalny, Bundesrat, przedstawił kontrprojekt jako odpowiedź na obywatelską inicjatywę. To jest w pełni legalne. Kontrprojekt zakładał wpisanie do konstytucji dwóch kluczowych zapisów. Frank szwajcarski jako jednostka monetarna, aby wykluczyć wprowadzenie innej waluty bez decyzji obywateli, i zobowiązanie Szwajcarskiego Banku Narodowego do zapewniania wystarczającej ilości gotówki. Kontrprojekt był bardziej precyzyjny i pozbawiony szerokich zapisów, które mogłyby w przyszłości utrudniać rozwój systemów płatności elektronicznych. W marcu 2025 roku Rada Narodowa, czyli Izba Niższa Parlamentu, przyjęła kontrprojekt stosunkiem głosów 185 do 6, co pokazało szerokie poparcie polityczne, nie obywatelskie. No i teraz jaka była reakcja inicjatorów inicjatywy obywatelskiej? Twórcy inicjatywy, czyli ten ruch dla wolności, Bargeld ist Frei, zdecydowali się zaakceptować kontrprojekt rządu. Dzięki temu obie propozycje mogły trafić pod głosowanie obywateli w ramach tak zwanego Stichfrage, pytanie rozstrzygające, co jest szwajcarską procedurą umożliwiającą wybór między inicjatywą obywatelską a kontrprojektem rządowym. No i dzięki temu do Konstytucji Federalnej wpisano następujące zapisy. Frank szwajcarski pozostaje jedyną walutą narodową. Szwajcarski Bank Narodowy musi zapewniać wystarczającą ilość banknotów i monet w obiegu. Jakie to ma znaczenie dla Szwajcarii i Europy? Otóż Szwajcaria jako pierwszy kraj na świecie wprowadziła konstytucyjny obowiązek utrzymania gotówki, jednocześnie nie blokując rozwoju cyfrowych form płatności, w tym ewentualnego cyfrowego franka. Decyzja ma oczywiście wymiar symboliczny. Podkreśla, że gotówka nie jest jedynie starym środkiem płatności, ale ważnym narzędziem ochrony prywatności i niezależności. Eksperci wskazują, że szwajcarski przykład może wkrótce zainspirować podobne inicjatywy w Niemczech, Austrii czy we Włoszech, gdzie także rośnie sceptycyzm wobec pełnej cyfryzacji pieniędzy. Ja myślę, że fajnie by było, żeby właśnie powstał taki ruch na rzecz, już mówię, gdzie to było, Ruch na rzecz Wolności w Polsce. No i jednym właśnie z haseł tego ruchu powinna być ochrona gotówki.
To tyle tych informacji ciekawych, według mnie bardzo ciekawych, i zapraszam do współpracy, do tworzenia właśnie takiego ruchu na rzecz wolności, polskiego ruchu na rzecz wolności. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne programy na kanale PAFERE.